Ten newsletter, ten dzisiejszy odcinek to list, który wysłałem do swoich pracowników trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to właśnie jego treść dzisiaj Wam przybliżę. Partnerem odcinka jest stay group kropka p l. STAY Newsletter. Perspektywa. trzydziesty pierwszy październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Założeniem tych wpisów, bo wtedy mówiłem o wpisach, przynajmniej z mojej perspektywy jest to, żebym mógł przekazać Wam wiedzę, albo przynajmniej moje obserwacje na temat obszarów związanych z Waszą pracą czy z Waszym biznesem. Oczywiście od samego początku również założeniem jest to, że bardzo zależy mi na tym, abyście poznali trochę bardziej mój sposób myślenia, zasady, jakimi się kieruję, czy w ogóle poglądy, jakie mam na różne sprawy. Z jednej strony ułatwia nam to w wielu przypadkach współpracę, no w szczególności kiedy słuchają albo czytają to moi współpracownicy. Z drugiej strony jest dla Was formą odświeżania rzeczy, które już wiecie, czasem dorzucenia do nich kilku nowych informacji, a jeszcze z innej wiecie, jakimi zasadami się kieruję i dlaczego i jak podejmujemy razem różne ważne decyzje. W związku z tym oczywiście chcę zaznaczyć, że perspektywa Was jako osób, które poświęcają się pewnym aktywnościom zawodowym i dzięki tym treściom czasem mogą się zatrzymać i poddać refleksji, a czasem dowiedzieć się czegoś ważnego, nowego, jest dla mnie bardzo istotna. Ale nie tylko o to mi chodzi. Chodzi mi też o to, żebyście mogli kolekcjonować nowe poglądy i nowe spojrzenia na stare sprawy.
You got a dream, you gotta protect it.
To sprawia, że czasem może staniecie się w czymś chociaż troszeczkę lepsi. I to nie tylko zawodowo. Jak to zakładał James Clear w swoich atomowych nawykach, warto postępować tak, by każdego dnia stawać się chociaż o jeden procent lepszym. Zatem przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Perspektywa. Jak widać po dwóch pierwszych akapitach, pozwoliłem sobie uzewnętrznić moją perspektywę. Natomiast w ramach tego odcinka chodzi mi o coś zgoła innego. Jak to napisał Eckhart Tolle, najlepszym sposobem na złapanie dystansu jest podejście do problemu tak, jakby on się przydarzył komuś innemu. Oczywiście serdecznie polecam pozycję tego twórcy, natomiast pozwolę sobie zaznaczyć, że nie jest to ani lekka, ani łatwa, ani bezrefleksyjna lektura. Wracając do samej treści cytatu. Zawsze, każdego dnia, w każdym tygodniu i z jakąś uporczywą regularnością mierzymy się z jakimiś problemami. Czasem dużymi, czasem małymi, nie ma to znaczenia. W mojej definicji problem, a przynajmniej na potrzeby tego odcinka, jest to jakieś wydarzenie, które wymaga od nas reakcji lub sprawia, że czujemy, że tą reakcję powinniśmy podjąć. Według słownika P W N sprawa jest jeszcze prostsza i jeszcze bardziej piękna, bowiem, cytuję, Problem to trudna sytuacja, z której należy znaleźć jakieś wyjście. To wspaniałe, prawda? Twórcy słownika założyli bowiem, że problem z definicji należy rozwiązać. Tak rzeczywiście jest, to prawda i z tym nie będziemy dzisiaj dyskutować. I jak wspomniałem wcześniej, na co dzień mierzymy się z jakimiś większymi lub mniejszymi problemami, ale z których, jak mówi definicja, trzeba jakoś wyjść. Zatem co do tego ma perspektywa? Jak to mówi mądre, pradawne powiedzenie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. I dalej, idąc w cytaty, jeszcze sparafrazuję Einsteina, który to rzekomo powiedział, że problemy naszego życia nie mogą być rozwiązane na tym samym poziomie myślenia, na jakim byliśmy, kiedy je tworzyliśmy. Dobra, dość tych cytatów, bo pewnie mógłbym ich tu wpakować jeszcze więcej, ale zrobimy to inaczej, tak żebym mógł przedstawić w odpowiedni sposób to, o co mi chodzi. Założenie jest takie, że jeżeli weźmiesz nawet bardzo mały obiekt i zbliżysz go wystarczająco blisko do swojego oka, to przesłoni ci cały świat. Weźmy na przykład główkę szpilki, która przy podsunięciu do źrenicy przysłoni ci wszystko inne. Jakikolwiek inny dowolny przedmiot poza nim samym. Kolejne założenie przydatne w rozwikłaniu wniosków z dzisiejszego odcinka opiera się na zasadach postępowania liderów, a w szczególności liderów związanych z operacjami militarnymi. Bowiem twierdzą oni, że lider zaangażowany bezpośrednio w operację nie jest w stanie nią dobrze zarządzać. Do zarządzania nią potrzebne jest coś, co zwykli określać jako helicopter view, czyli widok z lotu ptaka, można by powiedzieć bardziej po polsku.
Some men just want to watch the world burn.
No i idąc tym tropem, problemy, które pojawiają się w naszym życiu, bardzo trudno będzie nam rozwiązać z perspektywy nas samych. Ja wiem, że to odjechana teoria na pierwszy rzut oka, ale często odjechane rzeczy okazują się bardzo proste i działają. Ale ich nie lubimy, bo są proste i działają. Jeżeli będziemy potrafili sprawić, że napotkany przez nas problem potraktujemy jako problem innej osoby, której to się po prostu wydarzyło, to zgodnie z tym, co napisał, z tym, o czym mówił Tolle, to będzie nam dużo łatwiej znaleźć jego rozwiązanie. No, co brzmi logicznie, jeżeli spojrzymy na to tak. Wszystko, co nam się przydarza, angażuje nas emocjonalnie. Sprawia, że czujemy się w określony sposób. Często źle. Mamy niskie samopoczucie. Boli nas cały człowiek. To jak w takiej sytuacji i w takiej kondycji mamy podejmować najlepsze decyzje i rozwiązywać problemy? No średnio. Zatem jeżeli będziemy potrafili sobie wyobrazić, że to, co stanęło dzisiaj przed nami i wymaga naszej reakcji, to tak naprawdę stanęło przed naszym kolegą Kaziem albo koleżanką Krysią, która prosi o radę, to będzie zdecydowanie lepiej. Przecież wszyscy wiemy, że jesteśmy mistrzami w udzielaniu porad w nie swoich sprawach. Kiedy przychodzi do nas ktoś ze swoim problemem i postanawia nam się z niego zwierzyć, to niezależnie od tego, czy prosi o poradę, czy nie, to aż świerzbi nas, żeby powiedzieć mu te piętnaście pomysłów na rozwiązanie problemu, które przyszły nam do głowy już po pierwszym zdaniu, które ta osoba wypowiedziała. No to w czym problem? Zrób to samo ze sobą. Spójrz na swój problem z tego helikoptera. Wyobraź sobie, że to nie jest twój problem.
It's not your
A potem bez emocji, ja wiem, że to trudne, ale bez emocji, z opanowaniem i odpowiedzialnością opierającą się na intuicji i kalkulacji, podaj tej osobie rozwiązanie. No, a potem wprowadź je w życie i baw się dobrze. Dzięki, że jesteś tu ze mną. Jeżeli ten newsletter dał ci do myślenia, to zostaw lajka, suba albo daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jeżeli masz ochotę, no to podziel się tym, co cię poruszyło. A jeżeli nie, to weź to ze sobą. Podobno w ciszy też się rośnie. Powodzenia we wprowadzaniu zmian. Tych małych, dużych, tych pierwszych i tych kolejnych. No i a propos, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Aha, i baw się dobrze. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.